W ramach projektu DziałaMY realizujemy szereg warsztatów. Jednym z nich są warsztaty, które dzieją się właśnie za drzwiami tej sali w szkole w Luboniu. Są to zajęcia dotyczące starości i starzenia się człowieka. Są to zajęcia z jednej strony teoretyczne, gdzie rozmawiamy z osobami, które działają na rzecz osób starszych albo dopiero zaczną działać, z czym im się starość skojarzy, jakie mają doświadczenia. Natomiast z drugiej strony są to zajęcia bardzo praktyczne, w których zapraszamy do tego, żeby wejść, mówiąc kolokwialnie, w buty osób starszych i założyć skafander starości, żeby poczuli chociażby przez chwilę ograniczenia, z którymi stykają się osoby starsze, czasami schorowane, i wykonali kilka ćwiczeń, które pojawiają się u osób starszych każdego dnia. Wejście i zejście ze schodów, znalezienie jakiejś odliczonej kwoty w portfelu, założenie okularów, które symulują najczęstsze choroby wieku senioralnego, takie jak zaćma czy jaskra, i zobaczyli, jak świat wtedy wygląda nie w różowych okularach, ale właśnie w takich. Są to zajęcia, które mają wzbudzić empatię, zachęcić do działania, ale także i pokazać te dwie strony starości, jedną tą aktywną, którą pokazujemy za pomocą filmu Drogi dwudziestoletniej, nagranego w Poznaniu, na którym wypowiadają się osoby aktywne w wieku senioralnym, pełne pasji, pełne, pełne aktywności, ale z drugiej strony pokazać tą starość mniej aktywną, która pomaga, która wymaga często wsparcia właśnie osób w wieku naszej młodzieży, z którą współpracujemy przy tym projekcie.